Zdychać durne rzeczy. Daj mi shotgun i daj apteczkę. Trochę marnie mi to wyszło, przyznaję. Siema wszystkim, po raz kolejny zagrajmy w Fear. I być może po raz ostatni. Sorry, że wczoraj tak przerwałem trochę nie, nietypowo, ale moja wolna chata przestała być wolna, a no ja z doświadczenia wiem, że to jednak trochę słychać, co się w tle dzieje, więc po prostu nie chciałem, żeby były potem jakieś... What the fuck? Co się stało? Nie wiem, to zobaczyłem. W każdym razie nie chciałem, żeby były potem jakieś problemy z tym. Więc wiecie. Wow, shit! Okej, okej, okej. Już wiem, co mnie wtedy zabiło. Zdychać. Wszyscy. No. Fuck. Za dużo ich tu trochę, przyznam szczerze. No przynajmniej apteczek można trochę znaleźć. Lepiej się podhealuję, bo one, widzę, zabierają sporo H P na jeden hit. A nie zawsze jestem w stanie się obronić przed wszystkimi. Pomijając, że nie mam zielonego pojęcia, czym są te rzeczy. To jakiś szczegół. No, załaduj się, ty latarko. Nic? Nic. Okej. Muszę mieć tu załadowaną latarkę, bo tu naprawdę w tym momencie to takie dosłownie nic nie widać. To, czy jest mi potrzebne? A no przyda się. Zawsze lepsze to niż pistolet. Taka prawda. Okej. Okej. Spadajmy stąd. Chcę już stąd wyjść, naprawdę.
No otwórz te drzwi. Genialnie. Nie podoba mi się to. Chodźcie tu wszyscy, jestem gotowy. No, no, ktoś jeszcze? No dawać chłopaki, dawać. O shit! Musiałeś się skończyć w najgorszym momencie, prawda, amunicjo? No. Ktoś jeszcze? Okej. Nie skomentuję tego. No, najgorsze jest to, że amunicja mi trochę siada. I trochę mi się to nie podoba. Nie jestem pewien, czy schodzenie tam na dół jest do końca tym, co chcę zrobić, no ale... Z braku laku i to dobre. Czekajcie, podładuję latarkę. Dobra. Więc gdzie ja jestem? W czarnej dupie, od co? Aha, więc to mi też zadaje obrażenia, jak za blisko strzelę. Dobrze wiedzieć. No, wszyscy? To okej. Teraz będę tak na każdy dźwięk trochę reagował, bo oni się pojawiają znikąd. Czymkolwiek oni nie są. Okej, długi korytarz. Tu pewnie się pojawią.
I've tried to forget. I've tried so hard to forget.
Dobra, gdzie jesteście? Pokazać się. Czemu tu jest tak w dupę ciemno? Naprawdę. Okej. To było dziwne. To było bardzo dziwne.
You were born here.
In this place.
To dobrze wiedzieć. Ta informacja uratuje mi życie?
I was there.
Okej. Proszę cię, umrzyj, umrzyj, umrzyj. Zajebista z ciebie matka. Jesteś genialną matką.
You will be a god among men.
Witam, komisarzu Gordonie.
Take her back to the vault.
Jak tam Batman? Okej. I znowu... Jak to jest, że ty się budzisz bez żadnej broni? Wyjaśnij mi to. Bo ja nie rozumiem. Zjawiska paranormalne swoją drogą, ale jak można stracić całą broń, jaką się ma? Jeszcze wziąć pistolet znikąd. Okej, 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 w drugą stronę. W drugą stronę, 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 w drugą stronę. Jezus, to mnie goni w drugą stronę. Rozwal to, rozwal to, rozwal to. Jestem taki martwy. Jestem taki martwy. Jestem taki martwy. To już koniec. Satelita szpiegowski Hannibal trzy zarejestrował olbrzymią eksplozję w pobliżu tajnego kompleksu Armacham tuż przed zanikiem sygnału. Nie udało się ponownie uzyskać połączenia. Nie wiemy, co stało się z agentem Fear. To zajebiście.
There he is.
To już?
I don't know how you lived through that. We still don't know the extent of the damage.
We haven't been able to get through to anyone since the explosion. What about Alma? What happened to her? What was that sound?
Okej. To była ciekawa końcówka. Um, czyli podsumowując, Alma nie żyje, ale jest. To ma sens. Okej, zakładam, że to już jest koniec tej gry. Końcówka była trochę dziwna i taka no bardzo mocno na zasadzie siema, skończyłeś jedynkę, więc teraz czekaj na dwójkę. Um, horror z tej gry zerowy, bo straszna to ona nie jest w ogóle w żadnym stopniu. Może odrobinę, no ale niespecjalnie. Eee, no nie, słuchajcie, ja zakładam, że to już jest koniec gry, bo wprawdzie to nic się nie dzieje już, tylko napisy końcowe. Eee, no tak myślę, w skali od jeden do dziesięciu dałbym tej grze osiem w sumie. Nie jest straszna, ale jest bardzo fajnym F P S-em, są fajnie zrobione efekty, przeciwnicy myślą i to autentycznie myślą. Eee, daje kilka fajnych opcji. Eee, no jest, myślę, że to całkiem dobry F P S. Takie solidne osiem. No natomiast jest to podobno najstraszniejsza gra z serii, więc następne Fear Extraction Pointy, Perseus Mandate i Feary dwójki już <laughs> chyba nie będą takie fajne. Ale nie będę nic mówił. Znaczy słyszałem, że Perseus Mandate jest najsłabszą obok Feara trójki częścią serii. Extraction Point też jest tak na drugim miejscu, nazwijmy to. Znaczy nie, na pierwszym miejscu jest Fear, naj-, najlepsza część, na drugim Fear dwa, na trzecim Extraction Point, a na czwartym Perseus Mandate i Fear trzy. Tak to mniej więcej z tego wszystkiego, co słyszałem, moż-, mogłem wywnioskować. Fabuła jest w zasadzie to zerowa, no naprawdę przez większość gry nic się nie dzieje. Główny bohater to jest niemowa bez twarzy, więc nic o nim nie wiemy i trudno mi się z nim było zżyć w jakikolwiek sposób. Fabuła to tam jest jakaś tam tajna organizacja, znaczy no tajna organizacja. Organizacja, która produkuje sprzęt militarny, stworzyła super broń, nad którą nie jest w stanie zapanować. I generalnie to wszystko skończyło się wybuchem nuklearnym, więc jak ktoś oglądał film Resident Evil, to w zasadzie już zna fabułę Feara, tylko e, broń zmienić na wirus, a organizację e, robiącą wyposażenie zbrojne zmienić na tam Umbrella Corporation, nie wiem co tam było, chyba leki produkowali, no nieważne. Więc e, tak. W tym momencie jest koniec Feara. jedenaście interwałów. Całkiem długa ta gra jak na F P S-a. Znaczy trzydzieści partów. Przewiduję, że to będzie jakieś trzydzieści partów. No dwa party w te, dwa party we w te, ale chyba tak trzydzieści wzwyż ewentualnie.
To całkiem niezły wynik, myślę. E, Fear Extraction Point ma z tego co wiem sześć interwałów, czyli o połowę mniej w zasadzie, a Fear Perseus Mandate ma siedem, czyli one w sumie razem będą mniej więcej tak długie jak e, podstawowy Fear, tak mi się wydaje. No i to w sumie tyle, no co tu mogę jeszcze powiedzieć. Te napisy końcowe nie powinny trwać już e, długo. Tak mi się wydaje przynajmniej. A i zapomniałem, słuchajcie, wspomnieć. Firma, która zrobiła e, Feara jedynkę i dwójkę, nie wiem już kto tam zrobił trójkę, no ale nieważne, czyli Monolith, e, niedawno wypuściła shooter sieciowy, e, coś jak Team Fortress dwa. Nazywa się to Gotham City Impostors, e, czy Imposters, nie jestem za bardzo pewien. Powstało to chyba bardziej na zasadzie fali popularności Batmana w tym momencie. E, Tam jest to jak Team Fortress, tylko zamiast czerwonych i niebieskich mamy fanów Batmana i fanów Jokera, którzy tam usiłują zwalczać siebie nawzajem. Jest to też taka kreskówkowa grafika. E, różne tam śmieszne trailery do tego były. Więc e, moim zdaniem może to być niezłe, nie wiem, chciałbym to wypróbować, ale niestety nie mam dziesięć euro, czyli około czterdzieści pięć złotych w tym momencie, aby się tym pobawić. Natomiast wygląda to całkiem przyjemnie na trailerach. No, tak poza tym to co, no teraz wypadałoby się zająć czymś nowym, bo już mi się wszystkie serie pokończyły w zasadzie oprócz Left four Dead dwa. No to myślę, że następnym razem spotkamy się przy okazji Call of Duty. Tutaj jest Call of Duty i Fear Extraction Point, który jest tutaj. I teraz tymi dwiema grami będziemy się zajmować. Wiem, że są to obydwa F P S-y, no ale w zasadzie chciałbym już skończyć tyle Fearów, ile mogę, czyli w tym momencie jest to Fear jeden plus wszystkie dodatki, czyli dwa i Fear dwa oraz serię Call of Duty.
Senator, it's Genevieve Aristide. I just wanted to assure you that the Origin situation has been resolved.
But so much for discretion.
It was unavoidable. There is some good news, however. The first prototype was a complete success.
Aha, czyli tym bardziej siema i teraz czekaj na dwójkę. No to tak. No to w sumie tyle, słuchajcie, nie będę was już zanudzał. Skończyliśmy Feara, bardzo fajnie. No i póki co to trzymajcie się ciepło, no i cześć.